Siemano bukmacherskie świry! Sobota to kolejne mecze w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy. We Wrocławiu Ukraina zmierzy się z Anglią i na to spotkanie mamy dla Was konkurs, którego sponsorem jest bukmacher Fuksiarz. Jeśli szukacie darmowych dwóch dych za rejestrację oraz zakładu bez ryzyka do aż 300 zł ze zwrotem 100%, to świetnie trafiliście. Ten bukmacher właśnie to Wam oferuje. Załóż konto z linku z pierwszego komentarza i odbierz darmowe dwie dychy oraz zakład bez ryzyka do 300 zł ze zwrotem 100% stawki. A teraz lecimy z naszą analizą na dzisiaj. Pierwszy mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Kosowa ze Szwajcarią. Liderzy grupy Szwajcarzy w sobotę zagrają na wyjeździe z Kosowem i będą chcieli zrobić kolejny krok ku Mistrzostwom Europy. Ich rywal jak dotąd rozegrał u siebie dwa mecze z Andorą i Rumunią i oba zremisował. Szwajcarzy natomiast na wyjeździe mają komplet zwycięstw. Pokonali oni Białoruś 5-0 oraz Andorę 2-1. Dziś teoretycznie najtrudniejsze zadanie. Jednak jeśli spojrzymy, jakie problemy mają Kosowianie z trafianiem do siatki, a ich dzisiejszym rywalem będzie zawsze świetnie zorganizowana w defensywie Szwajcaria, nie spodziewamy się ich zwycięstwa. Gramy tutaj zakład Szwajcaria lub remis i poniżej 3,5 gola w meczu. Drugi mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Rumunii z Izraelem. Do dubelka dorzucamy obie strzelą w meczu Rumunia-Izrael. Przed nami spotkanie reprezentacji, które sąsiadują ze sobą w tabeli. Rumunia wyprzedza swojego dzisiejszego rywala o 1 punkt. Izrael pokonał Białoruś na wyjeździe 2-1 oraz przegrał ze Szwajcarią 0-3. Rumunia natomiast pokonała u siebie Białoruś 2-1. Obie ekipy są w solidnej dyspozycji i obie mają problemy w defensywie. Spodziewamy się tutaj goli z obu stron. I tak prezentuje się nasz dubelek na dziś, którego gramy u bukmachera Fuksiarz. Załóż tam konto z linku z pierwszego komentarza i odbierz zakład bez ryzyka ze zwrotem 100% stawki do aż 300 zł. Do tego darmowe dwie dychy na mecze La Liga. Na koniec mamy dla Was jeszcze konkursik na spotkanie Ukraina-Anglia. Do wygrania są 3 bonusy do bukmachera Fuksiarz. A co musicie zrobić, żeby wygrać? Musicie w komentarzu wytypować, jakie posiadanie piłki będą mieć w tym meczu Anglicy. Wygrywają 3 osoby, które wytypują poprawną odpowiedź. Powodzenia!